Cześć wszystkim, tu Ula. Co dzisiaj? Na dzisiaj zaplanowałam taki trochę book tag, ale nie do końca, bo jest to Save One Drop One, czyli wybieranie tych lepszych książek spośród wylosowanych. Ja sobie wczoraj przygotowałam karteczki, tu możecie usłyszeć. I z tych właśnie będę losowała. To jest edycja z książkami najlepszymi, czyli brałam tu lektury ocenione przeze mnie na dziesięć, dziewięć i osiem. Nie wszystkie oczywiście, bo na przykład serię no to w większości pomijałam, szczególnie jeśli jest mi trudno oddzielić pierwszy tom od reszty. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Ale jest na przykład It Ends With Us, więc pierwszy tom z dylogii, ale no nie przeszkadza mi, żeby to ładnie sobie rozdzielić. I ja losuję dwie pierwsze karteczki. Dobra, mamy Księgę Rzeczy Utraconych i Krótko i Szczęśliwie. To akurat myślę, że nie będzie problemu, żeby porównać, mimo że Księga Rzeczy Utraconych to fantastyka, a Krótko i Szczęśliwie to reportaż, myślę. Uważam, że z tej dwójki lepsza jest Księga Rzeczy Utraconych, bo ja bardzo doceniam pomysł i wykonanie. Tam było wszystko dopracowane na ostatni guzik i miało fenomenalny klimat. Ja się czułam, jakbym razem była tam z bohaterem, a nawet była bohaterką. A w Krótko i Szczęśliwie, mimo że to jest naprawdę dobra książka, jednak ocenił, oceniłam ją na osiem, to mogłaby być dłuższa. Te historie mogłyby się nie kończyć tak szybko. I z tego powodu w tym starciu wygrywa Księga Rzeczy Utraconych. I tu nie powiedziałam, mam dwadzieścia książek przygotowanych, więc będzie dziesięć par. I dalej mamy, a właśnie, It Ends With Us i Wróć przed zmrokiem. Ja wybiorę tu Wróć przed zmrokiem, bo to jest kryminał Riley'ego Sagera, którego autora ja bardzo lubię. I mimo że akurat ta książka, pierwsza jedna trzecia, była genialna, ja siedziałam tylko i zapominałam, że czytam. Naprawdę, ta historia była zbudowana świetnie, tylko po tej jednej trzeciej, nawet do połowy, jak już było dobrze, to tendencja nieco spadkowa. Zakończenie mniej mi się podobało. Ono miało sens oczywiście, chociaż nie wiem, czy oczywiście w przypadku Sagera. No ale co? Ale ta pierwsza połowa bardzo, bardzo dobra, a It Ends With Us, no to sami pewnie wiecie, jak z tą książką jest. Ona ma przesłanie, ma w porządku bohaterów i, i mi się podobała. Tylko nie dostarczyła mi mimo wszystko aż tak dużej rozrywki, jak Wróć przed zmrokiem. Chociaż wiecie co, trudno trochę porównać, ale i tak wybieram tutaj książkę Sagera. Dobra, następna para to Dorośli Marii Obert i Listy do Utraconej. Listy do Utraconej to też jest dylogia, chociaż właściwie nie łączy się aż tak bezpośrednio, bo w drugim tomie mamy perspektywę innego bohatera, który był tutaj drugoplanowy. Nie mam wątpliwości co do wyboru zwycięzcy w tej parze, bo będą to Dorośli. I to jest dość kontrowersyjna książka. Ona ma różne opinie. Na przykład mojej mamie poleciłam i jej się zupełnie nie podobała, a ja byłam zachwycona. Tu pamiętam, że główna bohaterka opisywała swoje uczucia doskonale i potrafiłam się wczuć we wszystko, co ona przeżywała i to mnie urzekło. Jak rzeczy brutalne i takie, do których my się nie chcemy przyznać, a mimo to ludzkie, są tu wprost opowiedziane. I to jest to, czym dorośli się moim zdaniem wyróżniają. Natomiast Listy do Utracenia to też dobra książka, jednak młodzieżówka. Ciekawy jest zabieg z tymi listami, bo rzadko się już chyba teraz to zdarza.
O, już widzę, że wybór będzie tutaj łatwy, bo pierwsza książka to And Every Morning the Way Home Gets Longer and Longer, a druga to Baśniobór. I jednoznacznie Baśniobór to jest bezbłędna seria, po prostu uwielbiam. Nawet wiecie co, pierwszy tom, żeby trzymać się tych pierwszych tomów, a nie serii. Ja się zakochałam w nim, jak tylko przeczytałam i w ogóle jak byłam mała, to myślałam, że to jest baśniobór, baśniozbiór, zbiór baśni. I jak miałam to jako lekturę w piątej klasie, to okazało się, że nie, że to nie jest zbiór baśni. Nagle odmieniło się moje życie, bo nie wyobrażam sobie nie znać Baśnioboru. Naprawdę, to jest tak dobre, tak dobre. Polecam to każdej osobie, nieważne w jakim wieku. Naprawdę, to jest seria bez wad. Jedyne co, to pierwszy tom jest bardziej skierowany do dzieci niż pozostałe. Więc już później one są pisane w nieco bardziej dojrzały sposób. Jeżeli ktoś ma taką okazję, na przykład jest właśnie w czwartej, w piątej klasie i zacznie sobie tym pierwszym tomem, to później on może dojrzewać razem z tymi bohaterami, z Kendrą i Setem. I to jest piękne. Ja się cieszę, że akurat w tym momencie to przeczytałam, a nie wcześniej, bo ja też słyszałam o tej książce i podobno miała być dobra, ale tak jak mówię, nie wzięłam ją ze względu na to, że myślałam, że to zbiór baśni. A jeśli chodzi o And Every Morning the Way Home Gets Longer and Longer, to jest książka po angielsku. Ona krótka, ma ze sto stron, ale jakkolwiek mi się oczywiście podobała, to nie jestem do niej aż tak przywiązana. Wiem, że ona by się wielu osobom spodobała, tylko mi też angielski trochę, mimo że był naprawdę taki poetycki, to jednak sprawia, że czuję mniejsze, no mniejsze przywiązanie, nie znajdę innego słowa, po prostu do tej historii. Ona była naprawdę smutna, wzruszająca, jednocześnie też piękna, więc zasłużenie dałam jej osiem czy dziewięć, chyba, nie, osiem gwiazdek. Do teraz nie miałam problemu z wyborem zwycięzcy w parach, no i przyszedł czas na, na wybór, z którym nie wiem, co zrobię, bo jest to Duma i Uprzedzenie i Niespokojni Ludzie. Niespokojni Ludzie są tego samego autorstwa co And Every Morning. Trudna decyzja, bo wiecie co? Obie książki oceniłam na osiem. Tylko do Dumy i Uprzedzenia, mimo że to jest klasyka i mi się oczywiście podobała, to nie wracam myślami, praktycznie nigdy nie wspominam tej książki. Nie wiem dlaczego tak. A Niespokojni Ludzie, no oni też coś w sobie mieli. Mi się wydaje, że bym musiała obie książki przeczytać jeszcze raz. Może zrobię nawet kiedyś odcinek, w którym powiem o książkach, których albo nie pamiętam, albo uważam, że mogłaby się zmienić moja opinia po czasie, czyli takie, które powinnam po prostu przeczytać raz jeszcze. Nie wiem naprawdę, co mam zrobić. One są, to, to są tak skrajnie inne historie, że w ogóle trudno je jakkolwiek porównać. Może jakbym pomyślała, czyli gdybym nie miała poznać nigdy Niespokojnych Ludzi i Dumy i Uprzedzenia. Chyba bym wolała Niespokojnych Ludzi, bo Duma i Uprzedzenie to jest klasyk i tylko z tego względu. Bo mimo zróżnicowania, jakie mają między sobą te dwie książki, one są naprawdę równe w mojej głowie, na równym poziomie. No a więc niech będzie ta Duma i Uprzedzenie.
Kolejna para to Lepiej niż w filmach, czyli młodzieżówka, którą czytałam w ferie, i Pomruk, który czytałam jako przedostatnia książka przed feriami, więc praktycznie w tym samym czasie. Wiecie co, ja tu wybiorę Pomruk, bo to jest naprawdę dobry kryminał. Taki solidny i jak uważam, że często schematy są powielane już w tych thrillerach, kryminałach, to akurat Pomruk, on może, może i miał te schematy. Chociaż czy ja wiem. Ale ja się bawiłam naprawdę dobrze i jeszcze świetnie były opisane Bieszczady, te lasy wszystkie, bo ja się czułam naprawdę tak, jakbym sama tam była. Poczułam potrzebę wyjechania tam, chociaż na miesiąc. A Lepiej niż w filmach. Ja czytałam jako taką pierwszą młodzieżówkę, która została wydana teraz, niedawno, w ostatnich kilku latach, bo ja też wcześniej tak nie bardzo sięgałam po te młodzieżówki i wydawało mi się, że co ja będę takie proste historie czytać, ale z drugiej strony, kiedy mam czytać młodzieżówki, jak nie teraz? Ponadto Lepiej niż w filmach i, i nie tylko to. Okazało się, że te młodzieżówki są teraz naprawdę na wyższym poziomie niż mi się wydawało, bo one coś za sobą niosą, a nie są tylko prostą historią z wątkiem romantycznym. Tylko dlaczego wybiorę Pomruk? Dlatego, że Lepiej niż w filmach czytałam, kiedy byłam chora i nie mogłam też za bardzo skupić się. Byłam bardzo rozproszona, tylko co chwilę spałam, głowa mnie bolała. I uważam, że z tego powodu, gdybym miała teraz usiąść i ją przeczytać, to mogłaby dostać siedem ta książka, siedem gwiazdek. Nie wiem, trudno powiedzieć, ale ta para też jest dość równa. Mimo wszystko wybiorę chyba Pomruk. Pierwszy kandydat to Frankenstein, a drugi Za zamkniętymi drzwiami. Wybór też łatwy i oczywiście będzie to Frankenstein, bo to jest po pierwsze klasyka, powieść taka, z którą każdy powinien się zapoznać, ona jest monumentalna. Niby prosta, bo mamy tam właściwie jeden główny wątek i niespecjalnie więcej, ale ona jest tak przepełniona bólem. Serce się łamie, gdy czyta się o tym monstrum, bo nie chcę nazywać go potworem. Ja już też szczegółowo opowiadałam Wam o Frankensteinie w podsumowaniu lutego. Dość mało osób widziało ten odcinek, a naprawdę to był ciekawy miesiąc, więc, więc ja Was oczywiście tam odsyłam, bo sporo ciekawych książek się wtedy przewinęło. A Za zamkniętymi drzwiami. Ja to czytałam już dawno, dawno temu. To taka kultowa powieść B A. Paris, chyba każdy o niej słyszał. To wiem, że gdybym teraz ją przeczytała, to dałabym jej sporo niższą ocenę. Może nawet sześć. Nie wiem czy sześć, ale na pewno nie osiem. Na pewno nie. Bo no nie wiem, że jest mnóstwo dużo lepszych książek w tym gatunku i teraz już a też tak bym się nie zachwyciła ją. Ona wtedy była dla mnie czymś takim nowym, z czym się jeszcze nie spotkałam i dlatego dałam jej parę lat temu osiem, ale, ale mówię, wiem, że teraz już bym aż tak nie poleciała z oceną.
Zostało mi tutaj sześć karteczek do wylosowania i pierwsze co mam to Tatuażysta z Auschwitz i Hrabia Monte Cristo. No wybór też łatwy, Hrabia oczywiście, to jest jedna z moich ulubionych książek. Słuchałam audiobooka w wakacje ubiegłe i audiobook jest podzielony na dwie części plus jedną, czyli ta główna, co ma ponad tysiąc stron, chyba tak czy około tysiąca, jest na dwa audiobooki, żeby nie było aż takie długie i później jest ta druga część, Upadek hrabiego i to jest tylko oddzielny audiobook. I ja wszystkie trzy, czyli łącznie, no tam liczyłam kiedyś sześćdziesiąt kilka godzin, sześćdziesiąt cztery chyba, jakoś tak, przeczytałam w sześć, siedem dni. No, byłam wtedy przez większość czasu sama w domu i to słuchowisko leciało mi no, z dziesięć godzin pewnie dziennie. No to by się zgadzało, właśnie. Hrabia muszę przyznać, że może się dłużyć, ale to jest książka niesamowita. Po prostu niesamowita, ją polecam każdemu. Oprócz tego, jak pięknie mamy tam wykreowany, wykreowany nawet nie, opisany świat tak barwnie i w ten sposób, że my możemy sobie wszystko wyobrazić. Później mamy przemianę bohatera i my widzimy jego rozterki, to co się dzieje, jak on się wykazuje niesłychaną inteligencją i sprytem oraz tych wszystkich ludzi, elegancki i bogaty świat, obyczaje. No, to jest książka wybitna dla mnie. Dałam jej dziewięć gwiazdek, nie dziesięć, z tego względu, że mogłaby być momentami troszeczkę krótsza, ale tylko troszeczkę. W tym zestawieniu zdecydowanie głosuję na Hrabiego, bo Tatuażysta z Auschwitz to czytałam bardzo niedawno. Nawet chyba mówiłam, że on ma osiem gwiazdek, ale w stronę siedmiu, więc nawet nie mam problemu, żeby porównać. Już przedostatnia para, czyli Znachor i Małe zbrodnie. Też nie jest to najprostsze do porównania, ale mm, chyba wybiorę Znachora. Chyba tak. Chociaż Małe zbrodnie były bardzo, bardzo dobrym kryminałem. Jak się o tym dowiedziałam, to aż zamarłam, bo to, co się tam dzieje, jest absolutnie przerażające. Ale czyta się świetnie. Wiecie co, obie, obie książki też są podobnie lubiane przeze mnie, ale Znachor no jednak chyba ma, ma moje serce nieco bardziej, bo no nie wiem, nie potrafię Wam uzasadnić, wybaczcie. Nie wiem, po prostu wybieram Znachora. I ostatnio już widzę, że Norwegian Wood została mi się karteczka otworzyła. I druga to Zamknij wszystkie drzwi. A, dobra, na koniec tak też niełatwo. Ale, ale chyba mam już faworyta, bo Zamknij wszystkie drzwi to druga książka Riley'ego Sager'a, lepsza niż tamta poprzednia, Wróć przed zmrokiem, bo to, jakbym miała jednym słowem określić, to chyba najbardziej niepokojąca książka, jaką kiedykolwiek w życiu słyszałam. Ale wybiorę Norwegian Wood, bo ja czuję, że ta książka jest tak jakby moja. Mimo że pewnie nie jest to aż tak lubiane przez większość czytelników. Tylko ja czuję jakąś dziwną więź z tym i, i, i z głównym bohaterem. Jeśli ktoś z Was ma ochotę na niepokój, to zamknij wszystkie drzwi, niech idzie pierwszy, bo się nie zawiedziecie.
A Norwegian Wood to dla osób, które szukają swego rodzaju odświeżenia, takiego oddechu, czegoś, co jeszcze nie było, ale ostrzegam, tutaj jest mnóstwo mocno opisowych scen dla dorosłych, dlatego młodszym osobom to tak minimum szesnaście plus minimum, dlatego właśnie młodszym osobom bym odradzała, czy w ogóle bardziej wrażliwym, ale no, wybiorę tutaj Norwegian Wood. I to koniec na dzisiaj. Całkiem przyjemnie się to nagrywało, takie proste, a mówiłam wszystko z głowy, bo normalnie mam wypisane sobie tak w punktach orientacyjnych taki trochę scenariusz, co mówić po kolei, żeby się nie zamotać za bardzo, bo nieraz na przykład zdarza mi się zacząć jakieś zdanie, przypomnę sobie, że nie powiedziałam czegoś wcześniej, co powinno się znaleźć, więc zawsze wolę tak, wiecie, na przykład zacząć, że najpierw fabuła, później, później zalety, wady, sobie wypisać te zalety, żeby o niczym nie zapomnieć. No a tutaj tak szłam całkowicie z głowy, myślę, że też w porządku wyszło, więc nagram jeszcze kiedyś odcinek z książkami słabszymi, czyli będę musiała wybrać tą mniej złą. No i no nie wiem, czy ze średnimi. Może i tak zobaczymy, jak Wam się będzie podobało. A ja zapraszam Was na Instagrama szesnasty rozdział oraz jeżeli Wam się podobało, to, to zostawcie proszę mi pięć gwiazdek na Spotify'u czy łapkę w górę na YouTubie i słyszymy się standardowo za tydzień w sobotę o dziesiątej.